O prawej skarpetce niebieskiej, która została muzą słynnej pisarki. Nie wszyscy rodzimy się tacy sami. Jedni liczą wszystko, co popadnie, sumują rachunki do zapłacenia, numery tablic rejestracyjnych, liczą własne kroki. Co ciekawe, mają nawet specjalne krokomierze, na które zerkają co jakiś czas, by przekonać się, ile kroków im przybyło. Inni znów wymyślają sobie niewidzialnych przyjaciół i prowadzą z nimi długie rozmowy o tym, co nigdy się nie wydarzy, a jeszcze inni chuchają na szybę i malują ładny widoczek. Podobnie jest ze skarpetkami. Bywają takie, które mają wybitny talent do liczenia i takie, które wolą zajmować się tym, co niepoliczalne. I właśnie do tej drugiej grupy należała niebieska skarpetka prawa, pochodząca, podobnie jak jej lewa siostra, ze stópki małej B. Ilekroć dziewczynka próbowała się skupić na czymś ważnym, na przykład na obieraniu ziemniaków, skarpetka zachęcała ją do wycinania w żółtej bulwie nosa, ust i oka, ale tylko jednej, żeby było zabawnej. Albo gdy mała B próbowała policzyć chmury na niebie, skarpetka szeptała: popatrz, jakie fantastyczne garuki, jakie ptakoryby. I z liczenia nic nie wychodziło. Bo musicie wiedzieć jeszcze i to, że prawa niebieska skarpetka wszędzie widziała fantastyczne stwory, które dla innych pozostawały niewidoczne. Nie znaczy to wcale, że było z nią coś nie w porządku. Skądże znowu? Po prostu tylko ona miała zdolność widzenia garuków i ptakoryb. Wielu naukowców już dawno temu orzekło, że jeśli coś jest niewidzialne, bynajmniej nie oznacza to, że tego nie ma. To właśnie potwierdzały tajemnicze istoty, które dzień w dzień dreptały za prawą niebieską skarpetką. Rozmawiała z nimi, dzieliła się swoimi spostrzeżeniami na temat otaczającego świata i pogody, co z czasem stało się powodem okrutnych żartów ze strony pozostałych mieszkańców kosza z brudną bielizną.
Co tam słychać u twoich niewidzialnych przyjaciół, skarpetko? Pytał kpiąco szlafrok małej mamy małej B. Czy garuki i ptakoryby skoczą razem z tobą do pralki? Może gdyby je wyprać, stałyby się bardziej widoczne? Chichotała dżinsowa kurtka, którą tata małej B odziedziczył po swoim szwagrze. Przykro to mówić, ale nawet lewa niebieska skarpetka pokpiwała ze swojej siostry bliźniaczki. Sama bowiem twardo stąpała po ziemi i widziała tylko to, co widzieć wypada. Pewnego dnia niebieska skarpetka prawa miała już tego serdecznie dosyć. Gdy po raz kolejny usłyszała pytanie, a jak tam, idziecie do kina, to ile biletów kupujecie? Jeden czy trzy? Rozzłościła się nie na żarty i po prostu wskoczyła do dziury pod pralką. Oczywiście garuki i ptakoryby wskoczyły razem z nią. Może po drugiej stronie uwierzą, że one istnieją. Wtedy dopiero będzie głupio tym wszystkim szlafrokom i kurtkom, mruczała idąc ciemnym korytarzem. A niewidzialne stwory głośno przytakiwały. Właśnie, właśnie, będzie im wstyd i będą żałować, że sobie z nas tak żartowali. Korytarz zakończył się kratką kanalizacyjną, przez którą skarpetka wylazła bez trudu. Natomiast jej przyjaciele musieli się nieźle nagimnastykować. Przeszkadzały im dzioby, skrzydła, ogony i łuski. Wreszcie jednak udało im się wygramolić na powierzchnię. Przed nimi wznosił się wysoki budynek z tabliczką, na której widniał napis Instytut Weterynarii. To akurat miejsce dla nas, wykrzyknęła niebieska skarpetka. Pokażę was specjaliście od zwierząt. Na pewno się ucieszy, że przywędrowały do niego zupełnie nieznane gatunki. Kto wie, może nawet za to odkrycie dostanie Nobla. Profesor weterynarii początkowo rzeczywiście wyglądał na zainteresowanego. Słuchał uważnie opowieści niebieskiej skarpetki. Ale na koniec zadał miażdżące pytanie. A gdzie można oglądać te stwory? No, no, no jak to? Zdziwiła się skarpetka. Przecież one tu cały czas są. Profesor był mądrym człowiekiem, nie wyrzucił więc skarpetki za drzwi, nie kpił z niej ani się nie gniewał, tylko spojrzał na nią z nad okularów i powiedział.
Bardzo mi przykro, ale w naszym instytucie zajmujemy się tylko tymi stworzeniami, które można zobaczyć gołym okiem, ewentualnie przez mikroskop. Hmm, no trudno, westchnęła skarpetka. Musimy szukać dalej. A dalej znajdowała się redakcja popularnej gazety popołudniowej. W gablocie przy wejściu wisiała pierwsza strona najświeższego numeru. Można było przeczytać tytuły artykułów. Ślady U F O na świni. Nie mogę spać, bo trzymam kredens. Oraz ślimaki, mutanty pustoszą uprawy. Wydaje mi się, że tu mogą być zainteresowani, ucieszyła się skarpetka. Garuki i ptakoryby to gorący temat. Jednak w redakcji czekało ją kolejne rozczarowanie. Przykro mi, droga pani, powiedziała redaktor naczelny, ale my piszemy tylko o prawdziwych stworzeniach, a jak czegoś nie można zobaczyć, to nie jest to prawdziwe. Jest najprawdziwsze, ja to widzę, upierała się niebieska skarpetka. Prawdziwe jest tylko to, czemu można zrobić zdjęcie. Redaktor był nieubłagalny. Jeśli przyniesie pani fotografię ptaruków i garukoryb... Garuków i ptakoryb, poprawiła go skarpetka. Mm, no tak, oczywiście. Więc jeśli dostarczy nam pani zdjęcie dobrej jakości, to możemy porozmawiać, a jak nie, to nie. Chyba jesteśmy skazani na samotność, szepnęła przybita skarpetka, siedząc z niewidzialnymi stworami na murku przed redakcją i łuskając pestki słonecznika. Nikt nie chce uwierzyć, że istniejecie. Czemu są tacy krótkowzroczni? Chlipała ptakoryba. Nie mają zupełnie wyobraźni, wtórował jej garuk. I właśnie wtedy do murka podeszła rozwichrzona dama w sukience w kwiatki. Pochyliła się nad garukiem, który akurat nastroszył igły i pióra, a na jej twarzy odmalował się wyraz bezbrzeżnego zachwytu. Co za cudowny, kolorowy stwór! Zawołała. Nigdy takiego nie widziałam. Jaki piękny! Och, i drugi równie ładny! Czy to pieski, kotki, jeżozwierze? Madame! Tu zwróciła się do niebieskiej skarpetki prawy. Cóż to za niezwykłe stworzenia pani towarzyszą? Skarpetka z wrażenia omal nie spadła z murka. To garuki i ptakoryby, zawołała. Pani je widzi? Naprawdę? No oczywiście, że widzę. Nikt ich nie widzi oprócz mnie, a teraz i pani, ucieszyła się skarpetka.
W takim razie trzeba o nich opowiedzieć światu. Napiszę o nich książkę, zdecydowała rozwichrzona dama, była bowiem pisarką. I tak się też stało. Przez wiele tygodni punktualnie o ósmej rano niebieska skarpetka prawa siadała z pisarką do komputera i dyktowała jej kolejne przygody niewidzialnych stworów. Powstała z tego książka, która została bestsellerem i zdobyła liczne nagrody. I co najważniejsze, nikt nie ośmielił się już powiedzieć, że garuki i ptakoryby nie istnieją.